Szanowni Państwo, firma Würth przedstawia dwuskładnikowy bardzo mocny klej metakrylowy do połączeń metalu z metalem, szkła ze szkłem oraz metalu ze szkłem. Dodatkowo można nim łączyć ceramikę, kamień oraz tworzywa sztuczne. Oferta głównie kierowana jest do przemysłu meblowego, szklarskiego, szkutniczego, kamieniarskiego oraz tych podmiotów, które wykonują połączenia klejone wcześniej wymienionych materiałów. M A K trzydzieści osiem jest jedynym klejem, który z uwagi na wysoką wytrzymałość polecamy do klejenia zawiasów meblowych. By zniszczyć połączenie, moment niszczący spoinę klejonego zawiasu musi przekroczyć wartość dwustu czterdziestu niutonometrów. Przystępując do klejenia, należy rozpocząć od przygotowania powierzchni. Jak zwykle zaczynamy od dokładnego odtłuszczenia powierzchni klejonych elementów. Możemy zrobić to za pomocą popularnego zmywacza lub zmywacza na bazie alkoholu izopropanolowego I P A. Ponieważ do szklanego frontu będzie mocowany zawias, w pierwszej kolejności należy przykleić specjalny adapter, do którego zawias zostanie mechanicznie wpięty. W ofercie Würth posiadamy dwa typy adapterów. Jeden wykonany bardzo estetycznie z niklowanego odlewu cynkowego do szkła przeźroczystego oraz drugi wykonany z blachy, dedykowany do klejenia frontów lustrzanych lub ze szkła malowanego. Klej nie wchodzi w reakcję z lakierowanymi podkładami lustrzanymi oraz malowanym szkłem, jeżeli podczas odtłuszczania powierzchni zmywaczem uniwersalnym powłoka nie zacznie się rozpuszczać pod jego wpływem. By móc użyć kleju M A K trzydzieści osiem, potrzebny jest specjalny pistolet, który zaopatrzony jest w wymienny zestaw tłoków na listwie, wyciskający masy w proporcjach dziesięć do jednego. Listwę z tłokami należy umieścić w pistolecie, wsuwając ją od czoła powierzchnią ząbkowaną do dołu. Podczas wkładania listwy należy unieść do połowy zapadkę blokującą znajdującą się z tyłu pistoletu i wcisnąć listwę do końca. Następnie opuszczamy ramkę. Do ramki wkładamy klej, pamiętając o tym, by klej dokładnie wcisnąć w ramkę i całość zapinamy na stałe do pistoletu. Teraz wystarczy tylko zamocować specjalny mieszacz, który zawsze jeden dołączony jest do kleju i możemy przystąpić do aplikacji. Jedna bardzo ważna uwaga. W ofercie Würth posiadamy dwa rodzaje mieszaczy. Mieszacze białe z precyzyjną dyszą wylotową oraz mieszacze czerwone, oryginalne, takie jak sprzedawane są wraz z klejem, posiadające dyszę wylotową o większej średnicy. Można je osobno dokupić. Jaka jest różnica pomiędzy nimi?
Prócz różnej średnicy dyszy wylotowej, oba mieszacze mają inaczej wykonaną spiralę, która odpowiada za dokładne wymieszanie składników. Jest też ważny aspekt ekonomiczny. Mianowicie klej miesza się w proporcjach jeden do dziesięciu i stosując dyszę białą, właściwe wymieszanie kleju uzyskuje się dopiero po wyciśnięciu znacznej jego ilości, co jest ewidentną stratą. Popatrzmy na szybkość mieszania się kleju w obu przypadkach z bliska. Biała dysza i dysza czerwona. Widać, że w tym przypadku klej uzyskuje prawidłowe wymieszanie składników niemal od razu. Stąd zalecamy, by do kleju M A K trzydzieści osiem stosować tylko dysze oryginalne, czerwone. Czas otwarty kleju to cztery minuty. Pozostaje więc sporo czasu na to, by nałożyć klej, a następnie dokładnie dopasować klejony detal do podłoża. Czas otwarty ma też wpływ na wykorzystanie mieszacza. Musimy tak przygotować sobie klejone elementy, by klej wyciskać w odstępach czasu nie większych niż trzy minuty. Inaczej klej zaschnie w mieszaczu. Wielu klientów źle reaguje na propozycję zastosowania czarnego kleju do zawiasów mocowanych w przeźroczystych szklanych frontach. Proszę zobaczyć, że to tylko pozór. Tak naprawdę spoina klejowa przy równoległych powierzchniach jest tak cienka, że staje się przeźroczysta w wyniku docisku. Po zakończeniu klejenia należy usunąć mieszacz, a klej zabezpieczyć oryginalną zatyczką, odkładając go na półkę do następnego użycia. Termin przydatności kleju do użycia wynosi sześć miesięcy. Po około dziesięciu minutach od połączenia, delikatnie próbując poruszyć klejony detal, sprawdzamy, czy spoina wstępnie się już utwardziła. Jeśli stwierdzimy, że klejony detal jest już nieruchomy, niezwłocznie należy przystąpić do usunięcia wyciśniętego nadmiaru kleju. Żeby to sprawnie i czysto zrobić, dobrze jest wszystko zrosić zmywaczem. Wówczas będzie on dobrze separował nieutwardzony klej od podłoża, gdy przystąpimy do usunięcia go mechanicznie za pomocą skrobaka czy nożyka. Jeżeli konieczne będzie oczyszczenie z kleju elementów małych o skomplikowanych kształtach, to warto zaopatrzyć się w ostrza do nożyków tapicerskich wykonanych ze stali nierdzewnej. Stal nierdzewna jest bardziej miękka od zwykłej stali, a w związku z tym obniży się znacznie ryzyko zarysowania powierzchni szkła.
Teraz wystarczy tylko wpiąć zawias i ocenić ogólny efekt klejenia. Po około godzinie spoina uzyskuje wytrzymałość roboczą, która pozwala na zamontowanie szklanych frontów w korpusie meblowym. Pełne utwardzenie spoiny uzyskuje się po dwudziestu czterech godzinach. Podobnie jest w przypadku klejenia elementów do lustra czy szkła typu lakobel. Jedyny warunek to zachowanie koniecznej ostrożności podczas mechanicznego zdejmowania nadmiaru kleju. Trzeba uważać, by nie uszkodzić powłoki podkładu lub lakieru. I gotowe! Proszę zobaczyć, że nie ma tu śladu po czarnym kleju. Miejsce klejenia wygląda bardzo estetycznie, a z drugiej strony nie widać oznak, by klej wchodził w reakcję z powierzchnią lakierowaną. Podsumowując, klej M A K trzydzieści osiem jest zdolny do klejenia różnorodnych rodzajów materiału. Jego wytrzymałość na ścinanie to aż siedemnaście newtonów na milimetr kwadratowy. Stąd polecamy go do klejenia zawiasów meblowych do szkła. Odporność temperaturowa kleju mieści się w zakresie od minus czterdziestu do aż stu dwudziestu stopni Celsjusza. Spoina kleju jest odporna na działanie wody, benzyny, ropy naftowej i olejów silnikowych. Wyróżnia się wysoką trwałością i odpornością na uderzenia. Stąd jego wykorzystanie może być bardzo szerokie, na przykład w przemyśle motoryzacyjnym do naprawy pękniętych zbiorników paliwa, misek olejowych i innych na zasadzie przyklejenia łaty z cienkiej blachy. Gorąco polecamy ten klej i zapraszamy do współpracy.